No dobra, a teraz prawdopodobnie, plotka, poznaliśmy powód, dlaczego doktor Doom chce złapać, czy zabić, czy ściga Kapitana Amerykę. I mówię tutaj o Steve'ie Rogersie. Według tej plotki, podkreślam jeszcze raz, plotki, doktor Doom ma personalną, personalny zgrzyt ze Steve'em Rogersem, bo chodzi o to, że kiedy Steve Rogers oddawał kamienie nieskończoności, kiedy cofnął się do tego tam świata, w którym sobie, nie świata, tylko tej rzeczywistości, w którym, w której żyje sobie z Peggy Carter, to wydarzenie spowodowało inkursję i przez co cała rodzina doktora Dooma zginęła i teraz on go chce odszukać i prawdopodobnie zabić za to, że za to, że jego rodzina zginęła, no nie? Albo dać mu po prostu plaskacza i wyjaśnić, hej, tak się nie robi, Steve. No i ma to robić wszelkimi możliwymi środkami i manipulując każdym, kogo napotka na swojej drodze. I teraz tak, kilka ciekawych spraw. Przede wszystkim zazwyczaj doktor Doom w komiksach jest przedstawiany jako solo gość, jakby bez rodziny. No ale to nie oznacza, że nie ma tej rodziny, bo w kilku komiksach pojawiała się ta rodzina. E, także spoko, to jest jak najbardziej e, spoko. Tylko że tak, oby to nie był główny wątek fabularny, jakby główna oś, na, wokół której dzieje się Avengers Doomsday. A, ale wydaje mi się, że jednak będzie. Jest to takie trochę, trochę płytkie. Dzięki temu z drugiej strony będziemy mogli zobaczyć dwie główne gwiazdy, bezapelacyjne gwiazdy M C U i Marvela, czyli R D J'a i Chrisa Evansa w naprawdę dużych akcjach.